Cześć, witam Was w takim nietypowym filmie A S M R. Dzisiaj na zewnątrz być może słyszycie szum przejeżdżających aut i delikatny wiaterek i ptaszki ćwierkają, no ale generalnie czasami tak bywa, taka jest natura. Niemniej jednak chciałbym dzisiaj pokazać Wam mój nowy nabytek i zrobić na nim A S M R. Mianowicie jest to Yamaha X S R siedemset z dwa tysiące szesnastego roku. Będę takie robił przerywniki, bo tutaj czasem zawieje mocniej, czasem słabiej, czasem słońce wyjdzie, czasem zajdzie i tak to właśnie bywa ogółem. O, pochwalę się jeszcze, że kupiłem sobie ostatnio nowe rękawiczki, bo te poprzednie miałem z, z czasów, kiedy uczyłem się jeździć i tam już się po prostu zepsuły, ten rzep był słaby i, i wszystko. Te są takie materiałowe. Wziąłem je, są lepsze z tego względu, że mają krótszy tutaj rękaw i nie muszę tak, wiecie, podwijać bluzy i potem zawijać, jest git generalnie. No więc tak, zaraz was wezmę troszeczkę bliżej, ale może najpierw jakieś dźwięki takie tutaj. Dobra, wiecie co? Wezmę was po prostu bliżej i porobimy sobie coś bliżej. Ktoś w komentarzach pytał mnie, jaka to jest pojemność, czyli jest to pojemność siedemset i to ma bodajże siedemdziesiąt pięć koni mechanicznych. Nie jest to jakiś tam potwór, ale dlaczego zdecydowałem się na ten model? Z tego względu, że po pierwsze wygląda zajebiście, w stylu takim retro, no miejski, bardzo mi się to podoba. A druga kwestia jest taka, że jest to Yamaha i mają silniki C P dwa, czyli naprawdę, naprawdę bardzo dobre silniki. Więc ja chciałem właśnie coś takiego, co, na co mógłbym wsiąść, jeździć i nie musieć przy nim grzebać. Na początku chciałem jeszcze Ducati, Hypermotard albo Monster, ale przy nich trzeba dosyć dużo grzebać i w sensie dużo. One częściej wymagają serwisowania i, i odpowiednich narzędzi i odpowiedniej wiedzy do serwisowania tego, więc no też jakoś tak ten pomysł zszedł troszeczkę na dalszy plan, żeby tego nie robić, bo nie znam się tak za bardzo, chcę dopiero się przyuczyć. Wydaje mi się, że Yamaha jest do tego idealna i opinie też o tym motocyklu i o tym silniku były naprawdę niezłe, dlatego też zdecydowałem się właśnie na ten, na ten model. Kwestia jest też taka, jeśli chodzi o serwisowanie, że W moich okolicach mało kto zająłby się motocyklem Ducati. Yamaha, części naprawdę są wszędzie dostępne. To jest pra- praktycznie rzecz biorąc model M T zero siedem, więc dużo części z tamtego modelu M T zero siedem pasuje tutaj. Nie ma naprawdę najmniejszego problemu z częściami i to jest też główny powód, yy, dlaczego właśnie poszedłem w Yamahę. Kolejna kwestia, yy, przebieg. Ten motocykl ma dwadzieścia jeden tysięcy kilometrów przebiegu. To jest nic. To jest naprawdę nic, aż dziwne. Więc, mm, no więc to jest też ta kwestia, nie? Przebieg. Kolejna rzecz, właściciel, od którego go odkupiłem, to był jego pierwszy motocykl też. Był bardzo rzetelny w rozmowie. Nawet jak już odjechałem, wzięliśmy go na busa, nie, nie chciałem nim jeździć. Jak już odjechałem, to, to też yy, zadzwonił do mnie, w razie masz jakieś pytania czy coś, to, to daj znać, więc spoko, nie? Wiedziałem, że jest solidny motocykl. E, oczywiście motocykl jest przed pierwszym moim myciem. Wydech, troszeczkę brudny tutaj. Jest przed pierwszym myciem, jak wspomniałem, bo nie mam korka do wydechu, a warto go zatykać przy myciu, więc czekam na korek, wszystko powinno przyjść jutro. Tutaj mamy oczywiście poziom płynu hamulca tylnego, także jest w granicach, między górną a dolną granicą. Nie wiem, czy tu dobrze widzicie właśnie, ale w przyszłości oczywiście jakieś tam modyfikacje się szykują.
Na pewno do zmiany będzie lampa na LEDową. Zmienię klamki sprzęgła i hamulca. No one tak, to są jakieś, nie wiem czy widzicie, zaraz wam pokażę, to jest po prostu jakieś założone, nie wiem, chyba nieoryginalny po prostu i czegoś mu tu brakuje, on lata po prostu za bardzo. Hmm. Zaraz, nie wiem czy mnie tu widzicie. Te sygnały, te kierunkowskazy też są takie troszeczkę mm, dziwne. Ale pokażę wam jedną rzecz. Generalnie jest tak, Generalnie jest tak, że te motocykle oryginalnie mają taki ogon bobra tutaj. I on jest dosyć długi, kierunkowskazy tak samo jak z przodu są brzydkie. Poprzedni właściciel już to zrobił, tutaj się kończy tablica rejestracyjna. Kierunkowskazy to są takie płynne, wiecie, że one tak płyną fajnie. Więc spoko jest to, że jest to zmienione już i nie muszę się tym martwić. Natomiast ten, ta lampa tutaj stopu, ona oczywiście przechodzi przegląd i tak dalej, ma certyfikaty, ale ona jest dosyć brzydka, taka nieładna. I ten spaw tutaj, on jest bardzo nieładnie wykonany tutaj. Więc kiedyś będę musiał wziąć po prostu bożkę, tu już widzę nawet rdzewieje, bożkę poprzecinać, wygładzić ładnie i, i zrobić takie są specjalne zestawy na Amazonie dostępne, żeby właśnie tak to upiększyć. Wtedy lampa idzie tutaj pod spodem, pod tą ramą. Generalnie y, to, o czym mówiłem, to jest dosyć luźne. Tak nie powinno być. Co jeszcze mi się... Coś mi tam skrzypi, nie wiem czy słyszycie. Co mi się jeszcze podoba, to lusterka.
Ja bardzo chciałem mieć je pod spodem, więc mogę je sobie przełożyć, zobaczyć jak to jest, ale ponoć nic nie widać wtedy. Ale chodzi mi o kształt po prostu tych lusterek. Oryginalne wystają tutaj i idą tak do góry, one są bardzo brzydkie. Sprawia wrażenie, że ten motocykl po prostu jest jakby chiński, a te bardzo upiększają motor i, i wygląda on całkiem fajnie. No i tak to właśnie wygląda. Odsunę was znowu trochę. Tej tutaj co chwilę ktoś jeździ. Ja myślałem, że to jest takie wypiździejewo, że nikt tutaj nie będzie jeździł, a tutaj co chwilę ktoś jeździ. Jedyne, co jeszcze chciałbym yy, takiego innego mieć, to kask. Już mam upatrzony jakiś taki troszeczkę lepszy. Mm, zamówiłem sporo rzeczy, na przykład do... Co ja... O, zamówiłem tak, filtr zamówiłem do oleju, zamówiłem oleje, olej w zasadzie, no, preparat do czyszczenia i smarowania łańcucha, no takie pierdołki, które chcę tutaj zrobić, zadbać troszeczkę o niego. Także tak to wygląda. Mm, nie wiem, co bym jeszcze mógł wam tutaj opowiedzieć o nim. Nie chciałbym też tutaj tak troszeczkę was zanudzać, a z drugiej strony też nie bardzo jeszcze się y, znam na tak ogólnie na tym motocyklu i na motocyklach, w ogóle na motoryzacji. Ja jestem taka troszeczkę mm, taki lamus, jeśli chodzi o motoryzację, taki laik, więc y, no mam nadzieję, że troszeczkę chociaż wam się ten filmik spodobał. Nie chciałem tak przynudzać o takich technicznych rzeczach, bo wiem, że nie wszystkich to interesuje. Chcecie po prostu troszeczkę dźwięków. No i tyle. Nagram się jeszcze jak odjeżdżam, bo chciałbym sam zobaczyć, jak wyglądam na tym motocyklu. Ale to chyba w zasadzie tyle. Zrobię sobie teraz miniaturkę. I to, o, właśnie. Fajna kwestia jest taka, bo ten bak tutaj, nie wiem czy widzieliście, on jest porysowany troszeczkę od kurtki, wiadomo, to się wszystko niszczy. Fajna kwestia jest taka, że to jest tak naprawdę taki jakby plastik i to jest pokrywa na, na bak. Odkręca się tutaj jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem śrubek i pod spodem jeszcze kilka śrubek i tak naprawdę Tą pokrywę można wymienić na inny kolor. Jest zielona, jest czerwona, chyba jeszcze są żółte jakieś tam dostępne, tak jak one wychodziły, więc naprawdę kilkoma ruchami można wymienić sobie mm, te pokrywy i motocykl zyska troszeczkę takiego innego wyglądu, więc spoko. Fajna rzecz. Podoba mi się to, że można tak to łatwo zrobić. Te klamki muszę też oczywiście jak najszybciej zamówić inne i wymienić. Nie podoba mi się, jak to tutaj tak lata. I to by było w zasadzie chyba tyle, jeśli chodzi o ten motocykl. Jeśli chcecie może jakichś więcej filmików na ten temat czy coś, to oczywiście dajcie znać. Chętnie zrobię. Tymczasem mam nadzieję, że wam się podobało. Życzę wam wszystkiego dobrego. Dobranoc, jeśli oglądacie to wieczorem. I do następnego filmu. Cześć! Wow. Wow.